Nie zamykamy się na nic, na nic, co jest ekologiczne. Specjalizujemy się stricte w papierze tak naprawdę. Jeżeli jest to papier, jeżeli jest to coś, co jest kompostowalne, biodegradowalne, ekologiczne, to na pewno będzie to u nas. Reprezentuję firmę CANTiNO, zajmujemy się sprzedażą opakowań ekologicznych, ale nie tylko. W asortymencie poza opakowaniami posiadamy także wszystko, co niezbędne w gastronomii. Pełne wyposażenie od zaplecza po noże, sztućce, serwetki, torby na wynos, kompleksowa obsługa branży Horeca. Na targach EuroGastro wystawialiśmy się pierwszy raz um, sześć lat temu. E, bardzo dobre były to targi, super je wspominamy. Później przez czas pandemii było trochę trudniej. To jest taki pierwszy tak naprawdę, pierwsze wydarzenie popandemiczne, które jest troszkę większe niż poprzednie w latach ubiegłych. E, ale nie są to jedyne targi, które odwiedzamy. Za każdym razem zdobywamy tu nowych klientów, ale przede wszystkim spotykamy się z obecnymi. Jesteśmy z Wrocławia, tudzież e, także Warszawa jest takim centralnym punktem, gdzie co roku się widzimy, widzimy z klientami. Specjalizujemy się w torbach papierowych. To jest coś, co z nadrukiem robimy na pół świata właściwie w tej chwili, więc to jest taki konik, powiedzmy, nasz. Aczkolwiek nie zamykamy się na nic, na nic, co jest ekologiczne. Specjalizujemy się stricte w papierze tak naprawdę. Torba jest jednym z podstawowych produktów z papieru, ale nie zamykamy się na żadne opakowanie. Jeżeli jest to papier, jeżeli jest to coś, co jest kompostowalne, biodegradowalne, ekologiczne, to na pewno będzie to u nas. Największe wyzwanie w tej chwili to zmiany w ustawach, przede wszystkim plastikowa, ustawa S U P, dopłaty do opakowań, podziału klientów. No i w naszej branży, a zwłaszcza w opakowaniach ekologicznych, ciężko jest czasem sklasyfikować, co jest tak naprawdę opakowaniem ekologicznym i czy rzeczywiście tak samo w świetle prawa polskiego jest to definiowane. To jest dość trudne. No i co za tym idzie, cały proces tak naprawdę segregacji odpadów, tudzież umieszczanie ich w odpowiednich pojemnikach. Tu jest jeszcze większy problem, ponieważ no, gminy bardzo często same definiują, jak to powinno wyglądać, więc pomimo, że zachęcamy do poprawnego wykorzystywania odpadów, czy też wyrzucania odpadów, bardzo często niestety jest troszkę inaczej, niż byśmy sobie życzyli. Na nas można polegać, nie rozczaruje się nikt, kto z nami spróbuje współpracować. W tym roku mamy jeszcze kilka targów zaplanowanych, więc chcemy jak najwięcej tak naprawdę pokazać naszych produktów na wszystkich imprezach branżowych. Za tydzień z grosikiem odbieramy statuetkę zaufanego kontrahenta w jednej z gali Krajowego Instytutu Prawa Gospodarczego. Tak więc będziemy na pewno do końca roku chwalić się tym tytułem i próbować wykorzystać go tam, gdzie się da.